Cześć, witam Was serdecznie przy kolejnym projekcie. Mam ze sobą narzędzie zbrodni, ale do tego później. Póki co to jest Up w wersji G T I. Całkiem generalnie ładny. Znaczy, no ładny, no tak jak widzieliście, ładny. Nie jest tam może piękny i czysty, ale ładny. Ma mały defekt. Nie często się to zdarza, <laughs> ale generalnie jakby no zdarza się. Proszę Państwa, zapraszam do środka. Proszę bardzo. Niestety już wszystko zostało wyjęte i jest to spowodowane przygotowaniem auta do drugiego opisu, gdyż jest to szkoda autokasko. Przydarzyła się mała przygoda pani, bo pani jest właścicielką, zresztą z bardzo zabawnym mężem, z którym zawsze gdzieś tam tak, wiecie, pół okiem się uśmiechamy do siebie, bo ta pani zawsze fajnie opowiada. Czyli jechałam, no coś tam walnęło, ale żeby zaraz jakby, no bez przesady. Pojechałam na przegląd do, yy, bo przegląd pierwszy, nowy, ładny, a pan mi mówi, że ja mam w podłodze dziurę. No jak dziurę? No normalnie dziurę ma pani. Ale jak to się stało? I teraz, proszę Państwa, nie będę skazywał Briana na to, żeby <clears throat> kładł się na ziemię, ale <laughs> musicie mi uwierzyć, że ja tutaj mogę ten śrubokręt wsadzić z tej strony. Z tej też mogę, ale on nie chce tutaj wyjść. <laughs> Mamy otwór wielkości mniej więcej pięści z pękniętą blachą tutaj pod tym wzmocnieniem. No, trochę tak, trochę tam, no dziura jest to. <laughs> Co tutaj, znaczy dziura to nie, ale otwór to tak. Eee, więc wszystko śmiesznie i fajnie. Natomiast sytuacja <clears throat> wygląda w ten sposób, że musieliśmy wypruć cały środek, licząc na to, że będziemy mogli to z góry zdiagnozować, ale nie możemy. Ehm, I wbrew pozorom, haha, hi, hi, a tak naprawdę będzie to dość spora naprawa. Z tego, co się zorientowałem, możemy dostać podłogi e, i możemy te podłogi... Daj ten telefon, ja będę świecił trochę, żeby móc sobie opisać co i jak. <clears throat> Zrobię to tak, żebyś, żeby światło nie szalało. A więc to trzeba wyrzucić, to trzeba wyrzucić. I teraz mamy dwa płaty podłogi. Pierwszy przychodzi tędy, I tutaj jest wspawywany i łączenie jest pod tym wzmocnieniem i liczę, że się w tym zamknę. Natomiast boję się, bo tam jest rozerwana blacha. Zresztą jak przechylimy samochód, to ja Wam to pokażę, jak ta blacha jest rozerwana. I boję się, że będziemy musieli wymienić jeszcze tą tylną podłogę, bo to jest gdzieś na łączeniu. Ta blacha dosłownie pękła, rozerwała się i poszła do góry. E, więc zobaczymy, jak to przyjdzie tak naprawdę w momencie, kiedy wypunktujemy to wzmocnienie do, e, do fotela. Bardzo zabawnie, bardzo fajnie, natomiast no, życie zdarza się i też trzeba pamiętać o tym, już Ci oddaję, i też trzeba pamiętać o tym, że właśnie takie sytuacje następują. Liczę na to i tutaj już naprawdę z duszą na ramieniu, że zmie- zmieszczę się i nie będzie szkody całkowitej. Z tego, co sprawdzałem, części nie są one drogie, kosztują gdzieś około półtorej tysiąca złotych, półtora tysiąca złotych brutto kosztuje podłoga. Jedna, czyli dwie, to tam powiedzmy trzy tysiące, wzmocnienia, nie wiem, po tysiąc, powiedzmy to jest gdzieś z pięć tysięcy, ale pracy, tak jak widzicie przy tym, jest niemało. Będzie trzeba rozpiąć te wszystkie instalacje, nie wiem, czy nie trzeba będzie zdjąć deski, żeby je rozpiąć. No to wszystko zobaczymy. Generalnie wieś wagen, więc powinno pójść spłatka z rozpinaniem tego wszystkiego. Na szczęście nie trzeba zrzucać baku i tak dalej, i tak dalej. Więc na razie nie jest źle. Wszystko sobie później zabezpieczymy. No i też zabezpieczymy to w środku normalnie lakierem, żeby, żeby nie było tak naprawdę niespodzianek. Z zewnątrz nadal auto będzie dziewicze <laughs> i nadal będzie ładne. Także to tyle na, to, na ten moment. Podniesiemy samochód do góry, będzie drugi opis, będziemy więcej robić, to też pokażemy Wam, jak to wygląda technicznie, żeby taki właśnie połać podłogi po prostu wymienić na nową z autoryzowanej stacji obsługi. Póki co klikajcie, obserwujcie, klikajcie suby i zaraz zobaczymy się znowu. Jesteśmy w trakcie. Pamiętacie e, naszą podłogę? Ona już tutaj częściowo jest wyrwana, ale zaraz Wam pokażę, że tutaj rozpunktował Mareczek wszystko. Ja Wam to zdejmę, tylko nie mam tego jak złapać. Mm. <laughs> Trochę podłoga się wbiła. Nie aż tak, że pogięła ten spornik cały w ciul. No niesamowite, po prostu naprawdę niesamowite, tym bardziej, że pani mówi, że no coś tam poczuła, ale generalnie to...
Przyznała nam ubezpieczalnia to, co żeście widzieli, właśnie wyjąłem. To będzie nowe, to będzie nowe, podłoga też będzie nowa. No niestety. Na szczęście zmieścimy się w szkodzie bez żadnego problemu. Części są blacharskie tanie, więc jakby do podłogi, więc nie ma tutaj zamieszania. Dobra, kończę, bo nie przeszkadzam w pracy. Wracamy do Upa, który zrobił sukces na Ting-Tongu, jak to mówi jeden z naszych pracowników. E, no właśnie, dziura w podłodze. I teraz, e, żebyście też mieli świadomość, jak to tak naprawdę wygląda, zapraszam. E, czy ty to widzisz w środku, czy przynieś lampę?
Telefonu możesz
Telefonu nie mam ze sobą, a daj mi swój. Kliknij.
Uwaga, nowe drogi.
Nowe drogi, uwaga, nowe drogi. Proszę Państwa. Po części. I teraz tak. <clears throat> Te elementy, czyli to, to i to jest nowe. To też jest nowe. Teraz, tu pod spodem w tym miejscu była dziura, jak dobrze pamiętacie. Przychodzi płat podłogi, o taki. I teraz, żeby się dostać do tego płatu, tak jak widzieliście, trzeba to wypunktować, to wypunktować i to wypunktować. I niestety nic na skróty tutaj nie pójdzie. Jak widzicie, trzeba wyjąć cały środek, komputery, tam jedna wiązka zostały, żeśmy nie rozpinali, bo można ją podwiesić do lakierowania i tyle. Natomiast, no niestety, każda ingerencja w podłogę jest no, trudna i tutaj jeszcze i tak jest mało tych rzeczy do rozpunktowywania. W samochodach, które są bardziej skomplikowane, czasami jest ich więcej, tych wzmocnień i tego wszystkiego. Także musicie mieć tą świadomość, że tu kosztorys, proszę Państwa, siedem, chyba czterysta wychodzi ta imprezka z, że tak powiem, tu otworem. Zwracajcie na to uwagę, dlatego że jeżeli macie takie szkody, to nigdy nie będzie trwało tydzień, nigdy nie będzie kosztowało dwa trzy tysiące i zawsze będzie z tym jakiś tam problem. To na chwilę obecną tyle. W poniedziałek przypylimy w kolor, baza z utwardzaczem, e, albo położymy może poliuretan, żeby to już tak nie było na biednie, tak jak jest seryjnie. Poskładamy to wszystko, wjedziemy z dywanami, fotelami, całym tym bałaganem, który tutaj jest i pani będzie mogła się jeszcze przed świętami tym samochodem cieszyć, chociaż nie wiem, kiedy zobaczycie emisję tego odcinka, ale w tej chwili jest tam około piętnastego grudnia i właśnie to tak wygląda.
Słuchajcie, bo już tutaj Igor zaczął składać, włożył już dywan, ale pokażę wam, o, chociaż odchylę, cholera, ale tu ciemno, no trudno. Nie będę mu za mocno przeszkadzał. Wszystko jest polakierowane, zrobione, zabezpieczone. Został nam jeszcze dół, ale... Tak, nie masz tu jakiejś lampy. Dobra, masz?
Masz tam, na, na nadkolu.
No nadkolu, o, dobra. Weź tutaj świeć tutaj ładnie. To pokażę, jak to wygląda. O. I ciach. Tu mamy wszystko zabezpieczone. Odchylę wam ten dywan. O. W ten sposób jest to zrobione. No, środki są zawsze niedolakierowane, ale my ze względu na to, że blacha jest świeża, musieliśmy to dolakierować w całości. Dobra, składaj wszystko i oddajemy. Dobrze, słuchajcie, ostatnie momenty z upem. <clears throat> Środek już jest złożony, tak jak żeście przed chwilą widzieli na, na timelapsach. <clears throat> Z dołu przyszła nowa płyta. Położyliśmy też konserwację, zabezpieczyliśmy ją również polikołtem. W tym oczywiście zakresie, gdzie była wymieniana podłoga. Z drugiej strony też coś tam jest natryśnięte, ale nie po całości. Myśmy przelecieli po całości, żeby to zabezpieczyć. I w gruncie rzeczy to tyle, jeśli chodzi o mały kamyczek, który może i był, coś tam poczułam, ale żeby zaraz dziura, bez przesady. No to właśnie bez przesady. Wszystko jest gotowe. W tej chwili auto idzie do sprzątania i pani będzie mogła się nim nadal cieszyć. Pozdrawiam Was serdecznie. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz, jeżeli macie jakieś pytania i będziemy starać się na nie odpowiedzieć. Do następnego. Cześć!